Dzień dobry, dzisiaj opowiem Państwu o przestrzeniach wielowymiarowych. Kiedy umieścimy liczby naturalne według relacji większości, możemy je połączyć linią prostą. Z drugiej strony dodając liczby ujemne i wypełniając ją liczbami rzeczywistymi. Nazywamy ją osią liczbową albo prostą rzeczywistą. Z jednej strony rysujemy strzałkę jako symbol tego, że ta prosta się nie skończy, ponieważ liczb tych jest nieskończenie wiele. Jeśli teraz zamiast liczb wstawimy na przykład linie proste, to otrzymamy płaszczyznę. Każdy punkt na tej płaszczyźnie można zaznaczyć parą liczb. Są one wartościami zrzutu prostokątnego na te dwie ustalone osie liczbowe. Nazywamy je osiami współrzędnych, a że są one dwie, dlatego płaszczyzna jest przestrzenią dwuwymiarową. Można tak robić dalej, układając daną przestrzeń na kolejnej osi liczbowej, otrzymując przestrzeń o jeden wymiar większą. Wszystkie te przestrzenie nazywamy przestrzeniami euklidesowymi o ustalonym wymiarze. Zobaczmy następnie, co można zrobić w takiej przestrzeni. W przestrzeni jednowymiarowej, czyli na prostej rzeczywistej, na przykład tym pojazdem można przesuwać się jedynie do przodu lub do tyłu. Ale nie możemy go przestawić na drugą stronę toru. Dopiero jak będziemy w przestrzeni o większej liczbie wymiarów, możemy go obrócić. Zobaczmy dalej. To kółko jest z jednej strony pomarańczowe, a z drugiej strony zielone. Jeśli umieścimy go na kartce, to nie możemy go obrócić, bo nie może wyjść z tej kartki. Dopiero jak będzie w przestrzeni trójwymiarowej, to możemy go obrócić. Podobnie z następnymi wymiarami. Jesteśmy w przestrzeni trójwymiarowej, a ta piłka jest w środku zielona, a na zewnątrz pomarańczowa. Nie da się jej odwrócić. Dopiero za pomocą czwartego wymiaru możemy. I otrzymamy piłkę na zewnątrz zieloną, a w środku pomarańczową. Każdy następny wymiar przynosi nowe możliwości, których nie było wcześniej. Struktura przestrzeni euklidesowej jest bardzo prosta, ale określenie tego, co można w niej zrobić, jest niezwykle trudne.
Problem ten sprowadza się do obliczania grup homotopii sfer wielowymiarowych, czyli znalezienia przypadków tego, co można zrobić w danych wymiarach, a czego nie można w niższych wymiarach. Topologia algebraiczna, uważana dzisiaj za wyżyny matematyki, nie daje odpowiedzi. Jesteśmy w stanie obliczyć każdą grupę homotopii, jednakże trzeba do tego konstruować ciągi spektralne, w których trzeba brać z sufitu i strzelać, co z tego ma wynikać. Dzisiejsza matematyka nie daje odpowiedzi. Ani analiza, ani algebra, ani topologia, ani teoria grafów, ani żadna inna dziedzina. Widać natomiast, że jest w tym reguła, ale nie potrafimy opisać jej liczbami. Człowiek zaczął odkrywać matematykę od strony liczb, a napotkał teraz regułę, której nie potrafi opisać. Należy więc odkryć tę metodę. Jest to coś, na co czekamy od czasów Archimedesa. Ktokolwiek tego dokona, zostanie największym matematykiem wszechczasów. Dziękuję za uwagę.